Siema, dziś pokażę wam, jak zboostować F P S-y w C S dwa i jak ustawić grafikę tak, żeby mieć jak największą przewagę nad przeciwnikiem. Pamiętaj, żeby oglądać filmik do końca, bo w późniejszej części odcinka będzie można wygrać skina. Zanim wejdziemy do samego C S A dwa, polecam wam wejść do Steama, ustawienia w grze i włączyć sobie licznik F P S-ów. Ustawcie, w którym roku chcecie i czy z większym kontrastem, czy nie. Według mnie jest znacznie przyjemniejszy dla oka niż ten, który jest w grze, więc osobiście go polecam. Ale dobra, przejdźmy już teraz do ustawień w C S dwa. Wchodzimy do zakładki Zaawansowane ustawienia obrazu i pierwszą opcją jest zwiększ kontrast graczy. Według mnie warto pozostawić to włączone, bo nie wpływa to bardzo na F P S-y, a dodaje cienką białą obwódkę wokół gracza, która momentami ułatwi zauważenie modelu przeciwnika, więc dla mnie jest to głównie na plus. Czekaj na synchronizację pionową. Tak samo jak w C S G O wyłączamy, bo zbyt negatywnie wpływa to na rozgrywkę, żeby mieć to włączone. Jeśli chodzi o tryb antyaliasingu, antyaliasing wpływa głównie na wygładzenie krawędzi, jeśli wydają nam się zbyt ostre. Dla słabszych komputerów, w których bardzo jest potrzebny F P S boost, polecam opcję żaden. Natomiast dla osób ze średnimi, lepszymi komputerami poleciłbym zostawienie na dwa iks lub cztery iks, jeśli chcecie, żeby obraz był ładniejszy i mniej drażnił oczy. Sugeruję wam samemu jednak poeksperymentować z tym ustawieniem, bo bardzo ma wpływ tutaj, jaki masz monitor, jaki masz komputer i na jakiej rozdzielczości grasz. Ogólna jakość cieni. Dla mnie jest to bardzo ważne ustawienie i według mnie w znacznej większości sytuacji warto mimo wszystko zostawić to na wysokim lub bardzo wysokim. Cienie w tej grze są bardzo ważne i wpływają na rozgrywkę, a na tych ustawieniach widać je znacznie lepiej i według mnie warto nawet poświęcić te parę F P S-ów dla lepszej widoczności. W przypadkach słabszych komputerów tak czy siak poleciłbym wysoką opcję, ale wiadomo, że ważniejsze jest to, żeby faktycznie móc strzelać na lepszych F P S-ach, niż lepiej widzieć cienie, więc jeśli s-, jest sytuacja bardzo ekstremalna, no to możecie ustawić na niższe wartości. Szczegóły modeli i tekstur ustawiłbym szczerze na niskie, bo wpływa to tylko na jakość widzianych przez nas tekstur, a dzięki temu możemy zyskać parę F P S-ów, więc jak najbardziej wziąłbym tą opcję. Dalej, tryb filtrowania tekstur. Dla słabszych komputerów ustawiłbym dwuliniowe, dla lepszych komputerów ustawiłbym na cztery iks. Stanowi taki złoty środek między dobrą jakością obrazu a większą ilością F P S-ów. Jeśli chodzi o detale shadera i szczegóły cząsteczek, obie te wartości ustawiłbym na niskie, bo w C S dwa w przeciwieństwie do C S G O nie zmieniają widoczności przez mołotowy i granaty, więc nie ma potrzeby, żeby ustawiać tego na wyższe wartości. Jeśli chodzi o okluzję otoczenia, to ustawiam dla lepszych komputerów na średnie, a dla słabszych na wyłączone, bo dodaje to w niektórych miejscach dodatkowe poświaty, k-, które potrafią działać mniej więcej w stylu cienia. Zobaczcie tutaj na ścianę za tym cetekiem. Tutaj widać lekki, lekki zarys, lekki cień na ustawieniach średnich, a na ustawieniach wyłączonych tego nie ma. Więc dla lepszych komputerów warto dać sobie taką minimalną nawet przewagę, a dla słabszych komputerów zostawiłbym to na wyłączone. Jeśli chodzi o H D R-a, to ustawiłbym na wydajność po to, żeby zwiększyć tylko F P S-y. Jeśli chodzi o Fidelity Super Resolution, ustawiłbym na wyłączone, najwyższa jakość. Według mnie zdecydowanie jest to najlepsza opcja pod względem F P S-ów i jest tu trochę sytuacja podobna do synchronizacji pionowej. Nie widzę po prostu potrzeby, żeby ustawiać inną opcję.
Jeśli chodzi o Nvidia Reflex, dla słabszych komputerów zostawiłbym wyłączone, dla lepszych komputerów zostawiłbym tą opcję włączoną. Wiem, że trochę te opcje podzieliłem w zależności od komputerów, więc macie tutaj porównanie ze wszystkimi ustawieniami, żebyście mogli się do niego cofnąć w razie potrzeby i dobrać pod swój komputer i pod swój sprzęt. To tyle jeśli chodzi o ustawienia w samym C S dwa. Przejdziemy teraz do ustawień w Windowsie, ale zanim to, żeby wygrać skina widocznego na ekranie, koniecznie zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, ile F P S-ów udało Ci się więcej uzyskać po moich zmianach. Wyniki konkursu już w kolejnym filmiku. Po tym krótkim przerywniku przejdziemy do ustawień w Windowsie. Pamiętajcie koniecznie, żeby zupdate'ować sterowniki do kart graficznych, zanim zaczniecie grać. Przed graniem w C S A kliknijcie ten trójkąt w prawym dolnym rogu i po prostu wyłączcie wszystkie aplikacje, które działają w tle, a które wiecie, że nie będą wam potrzebne podczas gry. Ja osobiście mam kartę graficzną Nvidia i będę pokazywał w tym filmiku tylko ustawienia dla Nvidia. Jeśli chcecie ten sam poradnik dla kart graficznych z A M D, koniecznie napiszcie to w komentarzu. Jeśli zbierze się was odpowiednia ilość, nagram kolejny odcinek ty-, dedykowany dla kart A M D. Więc przechodząc do tych ustawień Nvidia, klikamy prawym przyciskiem myszy na pulpicie, panel sterowania Nvidia, przechodzimy do dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu, klikamy monitor, na którym będziemy grali w C S A, zaznaczamy pełny ekran, wykonaj skalowanie na procesor graficzny i pomiń tryb skalowania ustawiony przez gry i programy, zostawiamy na włączonym. Rozdzielczość ustawcie według własnych upodobań, a częstotliwość odświeżania oczywiście ustawcie sobie na najwyższą, jaką macie. Dalej przejdziemy sobie do zakładki zarządzanie ustawieniami trzy D. Tutaj przechodzimy do ustawienia programu i wybieramy C S dwa exe z listy. Jeśli nie będziecie mieli C S dwa na tej liście, kliknijcie przycisk dodaj. I tutaj na tej liście powinno już się wam pokazać. Jednak jeśli nie będziecie dalej mieli tego w ustawieniach, wejdźcie sobie na Steama, kliknijcie prawym przyciskiem myszy na C S dwa, właściwości, zainstalowane pliki, przeglądaj i tutaj wpiszcie sobie C S dwa exe i powinno wam się tutaj to wyświetlić. Otwórz lokalizację pliku i kopiujemy tą ścieżkę z folderu. Wracamy sobie do panelu Nvidia, klikamy przeglądaj, wklejamy tutaj tą ścieżkę, ja już miałem tutaj wcześniej po wcześniejszym wyszukiwaniu. Zaznaczamy C S dwa i klikamy otwórz i B i powinno nam się tu idealnie wszystko ustawić. Teraz w ustawieniach klikamy kolejno filtrowanie anizotropowe pod kontrolą aplikacji. Te dwa ustawienia się nam automatycznie wtedy zupdate'ują. Filtrowanie tekstur, jakość dajemy na wysoką wydajność. Dalej synchronizacja pionowa, tak samo jak w C S dwa, ustawione wyłączone. Tryb niskiego opóźnienia ustawiamy na wyłączone. Nvidia Reflex powinien już sobie dać z tym radę i sam to wyłączyć, ale na zaś lepiej mieć to już wyłączone z góry. Tryb zarządzania energią, preferuj maksymalną wydajność. Ostatnie ustawienie, które mu-, musimy zmienić, to wygładzanie krawędzi pod kontrolą aplikacji. Klikamy zastosuj i jeśli chodzi o ustawienia Nvidia, to będzie już dla nas wszystko. Jeśli chodzi o same ustawienia w Windowsie, klikamy prawym przyciskiem myszy, Ustawienia ekranu, zjeżdżamy na dół, mamy ustawienia grafiki i wyłączamy przyspieszenie sprzętowe procesora. Dalej w Windowsie wyszukujemy tryb gry i tak samo upewnijmy się, że mamy to wyłączone. I ostatnią rzeczą, którą moglibyśmy dodać dla optymalizacji dodatkowej F P S-ów, jest ustawienie w C S dwa we właściwościach, opcjach uruchamiania minus high. To powoduje, że C S dwa ma większy priorytet podczas samej rozgrywki, więc więcej będzie dla nas F P S-ów. To by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Dzięki wielkie za oglądanie, pamiętaj o konkursie i zostawienie łapki w górę. Cześć!